I co to jest ten Remnant? No, Remnant to jest esencja życiowa w pewien sposób. Daje ona nieśmiertelność. Aplikuje się ją przy pomocy Scoopera. To jest blueprint Scoopera. E, wszystkie animatroniki Funtime były wyposażone w jego miniaturową wersję. I osoby z Remnantem nie zawsze ożywają w niezmienionej formie, ale w skrócie. No Remnant to jest po prostu jakby forma wytłumaczenia, dlaczego animatroniki są nawiedzane, tak? Taka no, na początku ta gra była typowym horrorem paranormalnym, potem Scott Cawthon, twórca tej gry, chciał zrobić z niej trochę science fiction, więc pododawał właśnie rzeczy w stylu Remnant, który tłumaczy, dlaczego te animatroniki są nawiedzone. No i no mówię, jest to esencja życiowa, to co musicie wiedzieć, i daje ona nieśmiertelność, ale nie tyle ciału, co bardziej, bardziej duszy.